Halo. Wiesz co, mama zachorowała, no i do szpitala wiozę, tak. Nie, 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 nie przyjeżdżaj, nie przyjeżdżaj. Dobra, Ulu, Ulu, ja muszę kończyć, dobrze? No, pa, pa buziaki. Dzień dobry. Na Bornholm, proszę. Bornholm.
Nie ma.
A, a gdzie indziej?
Mm. Najszybciej Ekholm.
Kon...
Są czyste statystyki, z tym nie ma dyskusji.
Błagam cię, przestań.
osiemdziesiąt trzy procent Polaków żyje w nieszczęściu.
Ale my życzymy ci, żebyś był w tych pozostałych. No, żebyś był szczęśliwy.
Połowa z tych osiemdziesięciu trzech procent to są małżeństwa.
Stuprocentowa bzdura.
trzydzieści sześć procent małżeństw kończy się rozwodem.
Nie mogę, no nie mogę, no.
No nie mogę, no nie mogę. Chcę, żeby wiedział.
Ślubu nie będzie!
Ja, jak ślubu nie będzie, jak kawalerski właśnie jest.
Rubi, kurwa. To jest mój kawalerski.
Nie, to jest dopiero początek.
A co z Ulą?
No, Ula jeszcze nie wie.
No, nie wiem. Oho! No dobra, poczekaj. Poczekaj, czekaj. Otwarte.
Panowie, mam tylko pół godziny, dziecko na mnie czeka.
Przepraszam.
Nie słyszę.
Proszę panią, na bok ją.
Na prawy, lewy.
Prawa boczna ustalona, prawy.
To, tam. A mówiłem ci, żeby droższą zamówić?
A co, droższe się nie psują, tak?
Daj ją bardziej na bok.
Tam,
Kurwa się odsuń. O, zajmij się.
Halo?
Zadzwoń. Po Olę.
Spierdalaj.
Dziękujemy.
Halo?
Jak kroplówka zejdzie, to odłączyć.
Ale ona nie może tutaj zostać.
No, gdyby jutro nadal kiepsko się czuła, to proszę zgłosić się na S O R albo do lekarza pierwszego kontaktu.
Ona nie może tu zostać, no.
Z nami nie pojedzie.
Ale proszę pana...
Cukrzyków nie bierzemy.
Proszę pana, ja się spieszę, wyjeżdżam. Co, mam ją samą zostawić tutaj w domu?
Niech pan do kogoś zadzwoni. Za godzinę będzie z nią okej. Do widzenia.
Ile?
Słucham?
Co? No nie mam dużo. Pięć dyszek.
Pan sobie chyba ze mnie żartuje.
No nie mam więcej. Nie. Nie.
No to chce pan pomóc koleżance, czy nie?
Dam laptopa. Może być.
To chyba jednak może być wyrostek.
Okej. Kim ty jesteś i co ty tutaj robisz?
Ja do mamy.
Jakiej mamy?
Ym, to jest Dzięcielskiego dziewięć?
Tak.
No to... Bo ja czekałam w samochodzie i zasnęłam.
Nie ma tutaj twojej mamy, rozumiesz?
Muszę do łazienki.
Mała! Hej! Wyłaź stamtąd, słyszysz?
Gdzie jest moja mama?
Hej! Nie ma twojej mamy.
Widziałam jej plecak, właśnie do niej dzwonię, głupku.
Halo! Hej!
Powiedz, gdzie jest moja mama, albo dzwonię na policję!
A spróbuj tylko zadzwonić.
Powiem im, że mnie dotykałeś.
Ja ci zadzwonię zaraz, wyłaź stamtąd. Hej!
Tu jest taki pan.
Halo? Co?
Nie wiem, po co przyszedł.
Ro- rozłącz się, słyszysz? Rozłącz się!
Ani tego chce.
Do, dobra, dobra, powiem. Twoja mama zemdlała, zawieźli ją do szpitala, słyszysz? Tańczyła, zemdlała i zawieźli ją do szpitala, no. Halo!
Znowu to samo. Do którego szpitala ją zabrali?
Nie wiem.
To musimy ją namierzyć?
My ją musimy namierzyć? Ja nie mam czasu.
Chyba nie zostawisz mnie tu samej.
Dlaczego? Tak. Ja to wszystko rozumiem. Ale proszę panią o jedną przys... Tak, będę czekał. Do widzenia. A reszta rodziny? Tata gdzie jest?
trzy procent z pięćdziesięciu to dużo?
Ola.
Tata ma bardzo dużo pracy.
Czyli pracuje, super. Gdzie? Powiedz mi, gdzie pracuje, to ci tam zawiozę. Ola! Jezus, daj mi cokolwiek, jak wygląda, czy jest wysoki, czy ma długie włosy, cokolwiek, no. Bo będziesz czekać na swoją matkę w samochodzie.
Dobra. Nazywa się Tomasz Sadowski. Jest wysoki, ma ciemne włosy i nosi brązową marynarkę.
I ma brodę, co? Słuchaj, tutaj musisz pomnożyć przez trzysetne. I wtedy wyjdzie ci...
A twój tata gdzie pracuje?
Mój ojciec. Mój ojciec pracuje tam, gdzie twój.
Zostaniesz moim ojcem?
Co?
Zostaniesz moim tatą?
Ja? Nie.
No tylko na jeden dzień.
No, nie, nie ma mowy.
Ale ja muszę...
Nie ma mowy!
Ja muszę iść jutro z rodzicem do dyrektorki.
No, to pójdziesz z mamą.
Zapłacę ci, mam sto osiemdziesiąt trzy pięćdziesiąt.
Idziemy na policję.
Co?
No na policję.
Uczciwie zarobiłam.
Ubieraj się.
Nie.
Tak.
Nie.
Ubieraj się.
Nie.
Ubieraj się, nie będę dyskutował z taką gówniarą jak ty.
Nie. Nie.
Chodź, łapa.
Nie, nigdzie nie chcę iść.
Idziesz przodem, proszę.
Nie.
Szybko.
Nie.
Dawaj. Ej, dawaj na górę, szybko, szybko, szybko. Do kuchni.
No.
Do kuchni, szybko.
No.
Dawaj tutaj. Poczekaj tutaj na mnie, dobra?
Czemu?
Czekaj.
Mama cię pozdrawia. W szpitalu byłam. Yy, we dwóch byłam.
Dobra, okej, okay, wiem, przepraszam, nie pomyślałem.
Proszę. O co chodzi?
Jak, jak zaszłaś w ciąży, to, to wpadłaś w straszny ryk, pamiętasz? Mi też się chciał wtedy ryczeć. No a potem tobie przeszło. Ja po, po prostu nie wiem, czy dam sobie radę, czy... Czy mi nie spadnie ze schodów? Czy nie podam za ciepłego mleka? Kurwa, wszystko jest nie tak. Nie umiem sobie znaleźć pracy. Ty latasz po szpitalach. To tylko tak wygląda.
Co to jest?
Proszę cię, tylko tak wygląda.
Mhm. Znam ją?
Nie znasz, Ula.
Dlatego nie chcesz być moim ojcem, bo będziesz ojcem kogoś innego.
To jest Ola.
To jest twoja córka?
Zwariowałaś.
Myślę, że nie zarywała. A widziałaś też moją mamę w szpitalu?
Mamę! O Jezu.
Ula, poczekaj.
Zostaw mnie!
Ula, porozmawiaj ze mną, Ula!
Nie dotykaj mnie! Zostaw mnie!
Daj sobie coś powiedzieć, no poczekaj.
Zostaw mnie!
Ej, posłuchaj mnie. Ej. Spierdalaj, człowiek!
Wstawaj, szkoda dnia. Za godzinę musimy być u Dyry.
Daj mi spokój.
Co ci szkodzi? Przecież Ula i tak nie chce z tobą ro... Mm. Dobra, to posiedzę tu z tobą.
Osoba, do której dzwonisz, jest w tej chwili niedostępna.
Jemy coś?
Nie powinnaś być w szkole?
Tak, ale ktoś mnie musi tam zaprowadzić.
Hm. Na pewno nie ja.
Tak? Ty.
Nie, nie ja.
Proszę.
Nie.
No tylko ten raz, no. No proszę. Proszę, no proszę.
Nie.
Proszę.
Nie.
No, ale proszę.
Olu? To jest twój tata? Zapraszam pana do mnie.
Przestań.
Myślałam, że pan nie utrzymuje kontaktów z córką.
Ja, ale... Mm, Dlaczego?
Jakoś nigdy o panu nie wspomina. No, zresztą nieważne. Proszę pana, Ola wyłudza pieniądze od innych dzieci.
Co robi?
Sprzedaje im słodycze po wygórowanej cenie. Twierdzi, że ma amerykańskie wersje popularnych batonów. To jest oczywiście bójda. A do tego dzieci skarżą się, że giną im różne drobiazgi.
Ola kradnie?
Nikt mnie nie przyłapie.
Tak, ale znaleźliśmy u ciebie w plecaku długopis Adasia, bryloczek Edyty. To nie są drogie rzeczy, raczej takie, które mają wartość sentymentalną. Takie drobiazgi, które rodzice przywożą dzieciom z konferencji, z wyjazdów.
Żartujesz sobie? Zwariowałaś? Matka się o wszystkim dowie. Słuchaj, jutro masz wszystko oddać, rozumiesz?
Proszę pana, niech pan się uspokoi.
Jestem spokojny, jutro wszystko ma być na tym stole i ja to pani gwarantuję.
Proszę pana. Proszę pana!
Tata jest zdenerwowany, bo mama jest w szpitalu.
Ola!
Ej, no czekaj, powiesz coś wreszcie?
Mam nadzieję, że matka da ci popalić.
Hej, mieliśmy umowę!
Mam to gdzieś.
Obiecywałam matce, że już nigdy tak nie zrobię.
To po co to robisz?
Bo moja mama nigdy nigdzie nie jeździ. Ani od nikogo ja nic nie dostaję.
Chcesz?
Co to jest?
To jest... To jest bilet z koncertu mojego ulubionego zespołu. Z Londynu.
Dajesz mi go?
No, z autografem, jedyny taki.
Krzyczałeś na mnie jak ojciec Edyty. Halo? Gdzie ty jesteś? Przecież ci mówiłam, żebyś mierzyła cukier. Dobra. Dobra. Będę po szkole. Tak.
Mama?
Tak, nic jej nie jest. Wraca do domu.
Słuchaj, poszłabyś gdzieś ze mną? Nie otworzy na pewno. Przecież nie otworzy, no.
Co chcesz?
To nie jest mój tata. Mogę iść do łazienki?
Ale ty jesteś głupi.
Oh yes, your love is like sweet soul music to me. I can't get enough. You got me buzzing like a honeybee. Sometimes you got to lose it. Why don't you use it? Listen to music on a Saturday night. Everything's gonna be alright. Giving it sweet soul music, baby. We're burning love.